Jechaliśmy do hotelu na 10. piętrze, ten duży taki oszklony tam.
Pamiętasz?
I chwała Bogu, że ja wtedy piłem wódkę, bo to zawsze będę pamiętał.
To był balet był tam.
No, balet, ta Gosia Potocka, dziewczyny przyszły, w ogóle no, balanga jest, wiadomo, no już wszystko jest odpuszczone. I proszę ciebie, ty siedziałeś pod oknem,
Wychodziła kelnerka.
a to nie, to ja wiem, ale ty siedziałeś pod oknem, tu stała lampa po prawej stronie przy łóżku, to pamiętam, bo to wrażenie zrobiła cholera.
Aha. Dobrze pamiętasz.
I proszę ciebie, ja siedziałem tak na froncie drzwi, ktoś zapukał. Ktoś zapukał. A myśmy nie chcieli iść do knajpy, bo zaczepiali nas, nie?
Mhm.
Zaczepiali autografy. Nie, chodźcie do hotelu. Dobra, w hotelu zrobiliśmy balangę. Wódkę przynieśli, posłaliśmy do tego.
Bo przyniosła kelnerka jedzenie. I ona wychodziła, nikt, wiesz, nikt nie pukał, ona wychodziła, ja zamykałem za nią drzwi i naraz facet wpada
A to, aha, i on. Aha, i wtedy facet pada normalnie tak, pistolet po prostu, nie?
pistoletem.
Lampę sru. On wycofał się, rzucił teczkę, papiery na łóżko.
Papiery do Zenka. Podpisuj.
Tak, podpisuj, nie? I słuchajcie, jest coś takiego, jak ja patrzę, że serce bije jak dzwon, nie? Słuchajcie, się wycisza tam totalnie, człowiek patrzy się w tą lufę i za chwilę sobie myślę, no to jest koniec, nie? I to jest koniec.
A ja bym, mówię ci,
A ten, wiesz, on kończył WF również i był, przecież był te 30 lat temu, to był, wiesz. Patrzę na Tadeusza, a on jest gotowy się wrzucić na niego i go wyrzucić z tego 10.
tak, tak.
piętra przez to okno szklane.
Tak.
Słuchaj, nie wiem, czy on wyczuł sam, czy nie, w każdym razie ja mówię, dobra, podpiszę, bo zacząłem patrzeć w oczach jego figli, że to jest coś nie tak, bo bandyta ma inny wzrok, nie? Słuchajcie, to tak. Otwieram, a tam, wiesz, jakiś tam teatr
Zobowiązuję się na występ w klubie studenckim Majak.
na występ w klubie studenckim, tak,
Podpisz. Piękne teraz jak piękne.
ale teraz, ale jaka jest puenta?
Dobra, kto mu wypaskudził?
Nie, nie. Jaka jest puenta? Ja pierwszy tekst to powiedziałem, słuchaj, nie znam cię, ale zagrałeś to perfekcyjnie. Przez to, że zaatakować tą lampę, zrobiłeś ten nastrój, ja ci uwierzyłem przez moment, że przyszedłeś tutaj zrobić porządek z nami. Ale te figliki oczach się zdradziły. I mówi, i teraz naleliśmy wódki mu, nie? I teraz słuchaj, do niego dochodzi świadomość, co się mogło tu stać. <laughs> I on zaczyna mieć, słuchaj, tego chłopie nie może wypić wódki.
<laughs> Tak.
Ja mówię, co jest? Mówi, przepraszam, teraz dopiero co za idiotyczny pomysł tego. Ja mówię, chłopie, ty masz szczęście, bo on cię chciał wyrzucić przez to okno, czy ty sobie zdajesz sprawę?
Tak.
Byś już dawno nie mył, tylko ty byś nie mył. Taka przygoda, słuchaj, to tego się nie zapomni do końca życia, bo tu mi serce stanęło chyba. Bam. I jeszcze tak myślałem, chyba jeszcze do 3 razy powinno być. Bam, razy było. Bam, i teraz powinien być strzał i człowiek się... No takie myślenie, słuchaj, no ja się długo nie mogę opomnieć, to jest straszna rzecz.
Bo taka sytuacja była, bo przecież w barach przychodzili do ciebie ludzie i mówili, zamykamy teatr, możecie, wiesz, Zenek mówi, słyszałeś, nikomu nie mów, pamiętasz, nikomu nie mów, że taka sytuacja będzie, jeszcze pogramy trochę, dopóki nas całkiem nie zamkną.
Tak, nie. A wiesz, po 2 latach paczka przychodzi do domu, prawda, tutaj pełno cukierków i w środku list od niedoszłego zabójcy. Przysłał się, jeszcze go po 2 latach w momencie.